<laughs> Siemaneczko!
Siema.
Siema! Co robisz, Nixon?
Gram.
Co grasz? Powiedz, co grasz.
Plant versus. Zombies trójka.
Mmm, mieszasz? Czemu tak pada dziwnie trzymasz?
Nie zawsze go tak, ja inaczej nie umiem.
Ta? Inaczej nie umiesz?
Bo mi niewygodnie.
Inkszej nie umiesz?
Nie, bo mi niewygodnie po prostu.
<laughs> Tak jest. Moi mili, wiecie co, taki szybki flash dla was y, z informacjami na temat... Y, na temat... W sumie kilka informacji. Po pierwsze, już live'a nie było cztery dni, czy jakoś tak. Pracowałem ostatnio, zajęty byłem, więc yy, nie miałem czasu i dzisiaj również live'a nie zrobię, mimo że mam trochę czasu na live'a, ale jestem już padnięty. Jestem po nocce, nie spałem cały dzień, byłem w mieście, parę rzeczy musiałem załatwić i tak dalej, i tak dalej. Więc dzisiaj sobie odpuszczam, tym bardziej, że jeszcze hokej w nocy mam, playoffy dzisiaj się zaczynają, Pittsburgh Penguins gra z New York Rangers, więc będę oglądał namiętnie, więc muszę troszeczkę się zaraz położyć, coś się wyspać, żeby w nocy być gotowym.
O nie! Okret!
O!
Ratujcie życie!
Zabili! <laughs> Ale wiecie co, moi mili, troszeczkę wam się pochwalę małymi zakupami, jakie zrobiłem przez ten tydzień.
Nie, nie zabili. Kret, kret, kret.
I moimi giftami. Niektóre są, yy, znaczy niektóre, jeden zwłaszcza jest, to jest mój, moja największa perełka, moja największa wartość w, w tej chwili mojej kolekcji retro, czy też tej modern. Więc tak, kochani, zacznijmy od tego, że y, kupiłem sobie w końcu, ale to też wam zrobię unboxing, będziecie mieli na kanale, będziecie mieli też jak to podłączyłem, wszystko jak to działa, y, czy warte to jest w ogóle, sprawdzimy to troszkę, troszeczkę przetestujemy. Y, pięć jeden H D M I Switch.
Zabij.
W końcu mam. W końcu go mam. <laughs> Wiecznie kable co chwilę muszę przełączać z tyłu za komputerem, żeby podłączyć nagrywarki, kolejny kabel od PlayStation cztery, od Xboxa One, od tam innych konsol. A teraz będę mógł wreszcie w końcu mieć wszystko wpięte, prawie wszystko, no oczywiście wszystkiego nie wepnę, mam znacznie więcej urządzeń na H D M I, ale pięć już jest wystarczająco. Mogę permanentnie podłączyć Playa cztery, Xboxa One, e, moje konsolki retro, bo mam taką specjalną kostkę, którą tam podłączam H D M I, wszystko.
Nie no, no zaraz.
No i co, jakoś pewnie tam może Playa trójkę, może Xboxa trzysta sześćdziesiąt, tak czy jak podłączy się i będzie ok. Mam nadzieję, że będzie działać. Jest, jest pięć H D M I, jest y, jakiś pilot ma być tam niby.
No co za głupi zombiak.
Nie wiem, nie otwierałem, nie sprawdzałem. Tak to wygląda, moi mili. Kolejne y, takie dwa, y, dwa zakupy, jakie miałem, zrobiłem dzisiaj w sumie.
To jest
To jest na PlayStation dwa do kolekcji Capcom Classic Collection. Moi mili, co tam mamy ciekawego? Mamy, no przede wszystkim kupiłem dlatego, że mamy Ghosts and Goblins. To chciałem. Ja to grałem. Jezu, ja nie pamiętam dokładnie na jakiej platformie grałem.
Jak byłeś mały.
No małe jak byłem, ale grałem na PlayStation, na, y, chyba na C sześćdziesiąt cztery grałem w tą grę. Mamy tutaj Street Fighterów, parę mamy dwójkę, trójkę, mamy Championship Edition Street Fighter, y, Hyper Fighting jakiś, Street Fighter, nie wiem, tego, tego Street Fightera nie grałem. Mamy tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa, tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy, tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy Kai. A nie wiem, co to jest.
Bionic Commando, Commando, więc Final Fight, więc mamy parę fajnych gierek i drugim takim podobnym do kolekcji jest Sega Classic Collection. Tutaj mamy, wiecie co, troszeczkę mniej gry znane, przynajmniej dla Was będą mniej znane, ale, ale przetestujemy. Myślę, że gdzieś na live'ie albo nagram jakiś materiał z tego. Zobaczę. Tak czy siak muszę sobie w to popykać. To jest to. Kolejną moją pereł-, perełką, jaką kupiłem do kolekcji, no to jest e, absolutna perełka. Nie wiem, czy no większość widzów tego nie pozna, tylko oczywiście starzy wyjadacze.
O M G.
To są lemingi, kochani. Lemingi i to są lemingi, nie wiem, czy byście widzieli, ale to są na Amigę. Nie wiem, czy to widzicie dobrze. To są lemingi na Amigę, ja wam mogę to tutaj pokazać. W środku mamy trzy dyskietki.
Co za głupek O M G?
Dwie dyskietki to są z groma, trzecia to jest Lemmings dwójka. Jakieś demo, czy coś takiego. Tak się to prezentuje. Na dyskietkach. Proszę bardzo. <laughs> Jezu, jakie to czasy były. Hmm. Matko jedyna. Jest jakaś nawet yy, książeczka, instrukcja. O, taka duża, zobaczcie. Tak się kiedyś robiło gry. Tak się wydawało kiedyś oryginalne gry. A nie jak teraz jakieś kurde pudełko plastikowe dadzą i gówno tam jest. O, piękne, zobaczcie, piękne opakowanie. Duże. A, no tak można było, kurczę, gry robić. No, a moją absolutną perełką, jaką mam wreszcie do kolekcji, to jest coś najbardziej wartościowego, co w tej chwili posiadam. Na ten temat w zasadzie też można by nakręcić osobny materiał, ale wam się tutaj pochwalę. To jest, kochani, to. Ultimate Doom. To jest na P C oczywiście, ale nie to jest najważniejsze, kochani. Tu z tyłu macie włożoną tutaj we folii, macie też instrukcję, całą tą książeczkę, plus tutaj jest płyta i na jednym, i na drugim. Zresztą to wam wyciągnę, wam pokazać. Na tej książeczce również, jak i też na płycie. Tu jedną ręką muszę sobie radę dawać. Proszę bardzo. Mam autograf. Autograf, kochani, to jest, no wielu wam pewnie to nie powie nic. John Romero, założyciel, jeden z założycieli idsoftware, twórca Dooma jedynki, dwójki, Quake'a i tym podobne, kochani. Coś wspaniałego. Po prostu coś wspaniałego. To jest... To, że jest warte to sporo pieniędzy, to jeszcze za życia jego, jak już kurde padnie, walnie w kalendarz, to na pewno wartość będzie miał większą, ale to nie jest dla mnie warte pieniędzy. To jest wartość jakaś, nie wiem, sentymentalna może, jak ktoś, na... nie wiem jak to nawet nazwać, powiem wam szczerze, to jest coś wspaniałego, co mam. Obie rzeczy są podpisane, a ja wam szybko powiem historię tego. Więc John był w Londynie, no i jeden z naszych tutaj znajomych, bardziej Tony'ego, który tam handluje tym z grami używanymi, tymi starymi, retro i tak dalej. Pewnie kiedyś widzieliście ten materiał mój z sklepiku retro.
No więc jego znajomy pojechał do Londynu, spotkał się z Johnem, bo on tam przybył, miał z nim kontakt mailowy i tak dalej, i tak dalej. No i okej, tam wielkie przedstawienie, te srata tata, dużo tam by mówić. No i była okazja zagrać z nim w Dooma. I pokonał go w tego Dooma.
Co?
Pokonał go w Dooma.
Co?
A tam ty tam nie wiesz, o co chodzi, Nikola. Pokonał go w tego Dooma, no i John mówi, cholera jasna, pokonałeś mnie. Więc powiedział do niego, I'm your bitch now. <laughs> Czyli po prostu, krótko mówiąc, może z nim zrobić co zechce. A on mówi, na pewno? Czy jesteś na pewno tego, jesteś tego pewny? No tak, przegrałem, więc jestem. No więc y, poszedł po taką stertę wielką płyt, jakiś tam ulotek, czegokolwiek, mówi, teraz byś to podpisywał. <laughs> John powiedział oczywiście tam, bo on nie lubi za bardzo takie rzeczy podpisać. Znaczy, nie lubi. Rzadko podpisuje. Naprawdę nie, nie daje tak często autografów. Na takich zwłaszcza rzeczach. Mówi, wiesz, oczywiście tam powiedział, że, że chyba sobie żartuje i tak dalej. On mówi, nie. Powiedział, że jesteś you my bitch, to teraz jesteś my bitch, tak? To teraz będziesz to podpisywał. No i to podpisał i tak dalej, więc to trafiło w moje ręce. No jestem bardzo z tego zadowolony. Dzisiaj to odebrałem. Wspaniała rzecz. Oczywiście to było, czy to w ogóle było podpisane w dwa tysiące czternastym roku? Ja to w tej chwili to od Tony'ego mam, bo to zawsze u niego tam stało na półce i tak dalej, ale w końcu chciał to oddać w jakieś ręce, dobre ręce. Ja od razu do tego napisałem, że ja to mogę wziąć i tak dalej. I on się tym bardziej ucieszył, że trafi to w ręce kogoś takiego, co jak ja, który kocha takie rzeczy, kocha gaming, więc bardzo dobrze. Ja jestem zadowolony, on jest zadowolony, wszyscy jesteśmy zadowoleni. Tylko John jeszcze o tym nie wie, że ja to posiadam. Byłoby miło kiedyś go spotkać. Była szansa, bo miał wpaść tutaj do nas, do naszego retrosklepiku, ale jednak coś tam gdzieś tam indziej pojechał. Tony powiedział, że tak naprawdę zalał gdzieś pałę. To tyle co wiem, ale może kiedyś. Naprawdę świetna sprawa by była zrobić sobie z nim fotę. O, to było coś pięknego. Tak, kochani, wygląda, więc to są moje fanty, to są informacje. Kochani, live'ik jutro prawdopodobnie gdzieś wystartuje, myślę około szesnastej, siedemnastej, jak się z wszystkim wyrobię, więc to tyle. Pamiętajcie, że ciągle do wygrania jest hardkorowa paka, więcej informacji na hardkorowa parka kropka p l. Wszystkie linki jak zawsze macie w opisie pod materiałem. Trzymajcie się serdecznie. To byłem ja, Wikson!
Jolo.
Jolo. Pozdro sześćset. Jak się mówi pozdro sześćset? Też zrób te ręce jakoś. Pozdro sześćset. Zrób tak. Dawaj. No walnij pozdro sześćset. E. Dalej. Ja pierdzielę.